No to witam, oto kolejny Zagrajmy w Harry Potter i Zakon Feniksa. Jak mi się zdaje, czyli 16. Będziemy dla Zachariasza wpisywać jakieś zaklęcia.
Hej!
Kiedy nauczysz nas czegoś pożytecznego?
A gdyby tak Harry nauczył nas, jak zamknąć ci dziób, to byłoby pożyteczne.
W porządku, Ron. Znam zaklęcie w sam raz dla Zachariasza. Zachariasz z pewnością chętnie pomoże ci zademonstrować zaklęcie. Tak, tu jest Rictusempra.
Pewnie będę...
Trzeba namierzyć cel i wykonać taki ruch różdżką.
A, pewnie mnie nie słychać, więc będę mówił głośno.
Rictusempra!
Hej!
Dobrze, stań tam, Zachariaszu, to pokażę wszystkim, co robić. Rictusempra!
Dobrze, dobrze.
Na twoim miejscu bym przestał.
Świetnie, dobra robota.
Hej, ja jeszcze nie miałem szansy poćwiczyć.
Przykro mi, Zachariaszu, nie mamy więcej czasu na te zaklęcie. Spróbujesz innym razem.
Świetna lekcja, Harry.
No i co teraz robimy? Zaraz zobaczymy. Pomagamy. Dlaczego? Teraz nas złapią. Zdaje mi się.
Cześć, Harry. Czego dzisiaj nas nauczysz? To ostatnie spotkanie przed świętami.
No
Nauczysz nas czegoś śmiesznego?
Chyba mam pewien pomysł. Otworzysz na Lewikorpus, Hermiono?
Dobrze. Trzeba wysoko podnieść różdżkę i poruszyć w ten sposób. Lewikorpus!
Dobrze, Cho, obserwuj mnie. Lewikorpus!
Dobrze, dobrze. Uwaga! Dobrze.
Mówiłem, że ci wierzę, Harry. Nie martw się, nieźle ci szło. No dobrze, poszło ci fatalnie, ale wiem, że to potrafisz. Widziałem, jak rzucasz inne zaklęcia.
Widziałeś?
Tak, chodźmy nauczyć resztę zaklęcia.
Poczekaj, Harry. Ja chcę z tobą porozmawiać.
Ojej, oj.
Wszystko okej?
Jesteś dobrym nauczycielem, Harry. Jemioła.
Harry! Harry!
Ron, Twój tata! Szybko! Powiedzmy McGonagall!
Harry, co się dzieje?
Nie ma czasu! Musimy znaleźć McGonagall! Chodź!
I biegniemy do McGonagall.
Nazwał mnie grubą damą!
A dokąd to się wybieracie o tej porze?
Tata Rona! Zaatakował go wąż!
Harry krzyczał przez sen.
To nie był sen! Pan Weasley upadł! Widziałem!
Spokojnie, wierzę ci, Potter. Pójdziecie teraz z panem Weasleyem do gabinetu dyrektora. Przyprowadzę Ginny i braci. Idźcie już, nie mamy czasu.
Chodź, Harry! Chodźmy do Dumbledora.
Okej, dzisiaj nie No nie, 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 głupie schody, no.
Chodź, Harry. Mówiłeś, że to pilne.
Tak, mówiłem, ale te głupie schody mnie zatrzymały. I tak pewnie nas przyszli od razu do gabinetu, bo nie do gabinetu czasu. Ale szczegół. Biegniemy.
Po co ten pośpiech?
A właśnie, nie pokazałem wam gabinetu.
Phineasie, musisz odwiedzić swój drugi portret na Grimmauld Place. Powiedz im, że Arthur Weasley został ciężko ranny.
Panie profesorze, co się ze mną dzieje?
Pan mnie wzywał, dyrektorze?
O nie.
Tak, Severusie. Obawiam się, że nie możemy czekać do rana.
Potter, chodź ze mną.
Profesorze!
Chodź, Potter.
Fawkes zawiadomi Molly. Waszego ojca z pewnością znajdą odpowiednie osoby.
Po co tu jestem? Co?
Masz nauczyć się oklumencji, magicznej obrony umysłu. Umysł Czarnego Pana jest połączony z twoim. Musisz nad tym zapanować.
Potrafi czytać w moich myślach?
Wow.
Czytać, kontrolować, wpływać. Jeśli zda sobie sprawę z połączenia, dzięki oklumencji się obronisz. Teraz włamię się do twojego umysłu. Legilimens.
To jest strasznie łatwe. I tak na łatwym gram, więc Voldemortem prawie jak ze Snape'em sobie radzę. Zaraz go wyrzucę, a bo mi karty spadają z czoła. O nie, znowu. Oj, przepraszam. Mam katar. Niestety tak, gdy się wychodzi z psem, Czary. Pokonany, o, już Snape'a pokonaliśmy.
Może być, Potter. Jak na pierwszą próbę nie było tak źle.
Proszę pana, czy tych lekcji będzie dużo?
Dowody wskazują, że dzielisz emocje i myśli Czarnego Pana. Nie jest wskazane, żeby takie połączenie nadal między wami istniało. Oczyść umysł. Pozbądź się emocji.
Sorry, może teraz słyszeliście takie słuchanie, że po prostu gadałem. No i teraz no jesteśmy w Place.
Niedługo musisz wracać do Hogwartu. Zanim jednak odejdziesz, może spędź trochę czasu z przyjaciółmi.
Ej!
Powiedz Arturowi, gdy będziesz chciał iść.
Gdzie jest Artur? To jest. Teraz nie wiem, musimy go znaleźć. To jest. Syriusz.
Zdrajcy! Szkarady!
Się przestraszyłem, znieważę.
Przykro mi, Hedwigo, nie mogę cię wypuścić. Dumbledore mówi, że zbyt wiele słów zwróci uwagę na dom.
Zdrajcy! Szkarady!
Gdzie jest ten Artur?
Co robisz, Ginny?
Stworek schował rzeczy, żebyśmy ich nie wyrzucili. Mama kazała mi sprawdzić, czy nic tu nie zostało. Uważaj, w tym domu jest dużo niebezpiecznych przedmiotów.
Depulso! Accio! Ale jestem śpiący.
Uważaj, Harry. Szukajmy dalej.
Spójrz na to!
Nie mogę otworzyć. Szukajmy dalej.
Nie, nie chcę mi się tego.
Do zobaczenia, Harry.
Właśnie.
Pamiętaj, że musimy złapać błędnego rycerza.
Tak dalej nie wiem.
Szlachetny i starożytny ród Blacków.
Lestrange.
Są w Azkabanie. Byłem tu, dopóki matka nie wypaliła dziury. Nienawidziłem ich. Zamieszkałem z twoim ojcem. Nie widziałeś czasem stworka? Nie ma go od dłuższego czasu.
Nie mógł chyba opuścić domu.
Może mnie nie akceptować, ale musi mnie słuchać. Na pewno gdzieś się dąsa.
O, po tym no dobra.
Lepiej go poszukam.
Wyjdę tutaj. Dobra. Siema. Koniec odcinka. Pa, pa. Do widzenia.